Aniołowie udali się pospiesznie i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co widzieli i słyszeli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. W tej Ewangelii poruszyło mnie jedno bardzo krótkie zdanie. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Myślę, że przyzwyczailiśmy się do tego obrazu żłóbka, do tej sytuacji, w której znalazła się Maryja, Józef. Przyzwyczailiśmy się do tego, że do Maryi przyszedł anioł, że powiedział jej, że zostanie matką Boga. A dla Maryi to wszystko było, myślę, sytuacją niesamowitą, dziwną, trudną, zaskakującą. Pewnie kiedy anioł zwiastował jej tą wspaniałą wieść, nie spodziewała się może takiego toku spraw, że w takich warunkach urodzi Syna Bożego. Ale widzę właśnie Maryję i ona inspiruje mnie do tego, aby zastanawiać się, aby zachowywać sprawy w moim sercu, a więc zatrzymywać się i pytać Pana, co się dzieje, jaki to ma sens. U Niego szukać odpowiedzi, u Niego szukać pocieszenia. I widzimy właśnie Maryję, która jest taka bardzo zamyślona, taka refleksyjna, rozmodlona, która nie pyta wszystkich naokoło, co się dzieje, dlaczego, jaki jest z tego wszystkiego sens, ale zachowuje w tej cichości, rozważa to w swoim sercu. Jest to dla mnie taką inspiracją, aby też w moim życiu zatrzymywać się, mieć refleksję, gdzie moje życie zmierza, jaki ma sens to, co robię, czy nie wpadam w jakiś pusty aktywizm, czy nie robię pewnych rzeczy, żeby robić, ale czy naprawdę to, co robię, jest wolą Bożą, czy to, co robię, jest wypełnianie Bożych pragnień, czy to są może moje pomysły, czasami bardzo pobożne, ale może jednak moje. I może gdzieś zaplątałam się w tym życiu, w tych moich aktywnościach i nie potrafię się już z tego wyplątać. I chcę właśnie od Maryi uczyć się takiego zatrzymania, refleksji. I tak jak ona chce, aby Bóg mógł do mnie mówić w tej czasie zadumy, w czasie modlitwy, aby Bóg mógł mi wyjaśniać, co się dzieje, jaka jest Jego wola, jakie są Jego pragnienia. Dlatego, że w ciszy, właśnie w tym skupieniu możemy odkryć te pragnienia Boga, to Jego bicie serca, możemy usłyszeć bicie serca Boga, które pragnie ludzkich serc, pragnie nas. I chcę się właśnie dzisiaj zainspirować i Ciebie też zachęcić do tego, aby w tym roku, który się rozpoczął, często zatrzymywać się i pytać siebie i Boga, jaki to ma sens? Co mam robić? Co mam podejmować? Rozważać to, co dzieje się w naszym życiu i nie biec tak po prostu, bezmyślnie przed siebie.